Cześć dziewczyny, dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób robimy wzór do swetra SPICY. Mamy już wykonany ściągacz i zaczynamy robić główny wzór. Teraz tak, mamy ściągacz prawe, lewe. Tutaj nam się zrobił taki bardzo ładny brzeg. Pierwsze oczko przerabiamy i teraz jak zaczynamy? Wkłuwamy się w oczko poniżej i przeciągamy na prawo. Lewe oczko przerabiamy tak jak standardowe oczko lewe. W prawe oczko znowu wkłuwamy się poniżej. Oczko lewe. W prawe oczko, gdzie wkłuwamy się tutaj, przerabiamy na prawo. Oczko lewe, oczko prawe, oczko lewe, oczko prawe poniżej. Wkłuwamy się poniżej. Lewe normalnie, oczko prawe. I tak przerabiamy do końca rzędu. Jestem już na końcówce y, pierwszego rzędu. Przerabiam oczko lewe, oczko prawe wbijam poniżej i oczko ostatnie przekładam na drut. I kolejny rządek przerabiam w dokładnie taki sam sposób, czyli na, przekładam oczko na prawo, oczko lewe i w oczko prawe wbijam się pod spodem. I wychodzą nam takie pogrubione, pogrubione rzędy. Bardzo fajny, modowy wzór na czasie, w trendach. I w ten sposób przerabiamy w zasadzie cały sweter tym wzorem.